To jest kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj zagramy w Bedwarsy, ale nie ma przepaści. Bo jak wiecie, na Bedwarsach to trzeba budować te mosty. Wiem, niektórzy umią speed bridge, więc to dla nich łatwizna. U niebieski, niebieskiego tu mamy. Chodź tu niebieski. Może killa jeszcze te zrobię. No nie. Nie wiedziałem, że mnie rzuci. Chodź tu. Chodź tu. Niebieski. Ale to jest Bedwars. Nie ma. Gdzie nie ma? O nie. Dobra. Chodź tu niebieski. Nie ma tak łatwo ze mną. No. O, ja nie mogę. O nie, jeszcze. O nie, ma. Nie. Poszedł pod swojego teammate'a. Ale ogólnie jestem słaby w P V P, a to, a to w Bedwarsach najważniejsze jest P V P, a ja oczywiście P V P nie umiem. Jestem słaby w P V P. Bym musiał sobie zainstalować jakąś killaurę, wtedy by mi od razu lepiej poszło. Ale jak zwykle za killaurę się pięknego bana dostaje. Tutaj są diaksy niebieskiego. Ej, nie, to są, nie, to są moje diaksy, zapomniałem. Ej, czy niebieski się do mnie budował? To... Oszczędź niebieski. Szybko, gdzie jesteś niebieski? Powiedz. A dobra, tutaj wyrzucił złoto. Oto ja spadam do bazy z tym złotem. Jak najszybciej. Może bym tak białego zaatakował. To jest mój sąsiad. Więc w końcu... O nie, więc w końcu czemu nie? On ma diakseta. Nie mam z nim szans. O nie. A czemu ja nie umiem tak bardzo tego P V P? Dobra. Po co ja kupiłem drewno? Sam w sumie nie wiem. A obuduję tak. Dla bezpieczeństwa. Tak letko buduję dla bezpieczeństwa.
Gdy kupiłem drewno, nie wiem po co. A bardzo się przyzwyczaiłem do tych normalnych Bedwarsów, tak żeby przeciwnicy myśleli, że ja to tutaj, y, <laughs> że ja mam, że mam jeszcze sobie ulepszyłem te ucho. No. Dobra, baza białego. Mam nadzieję, że żadnego z białych nie ma w bazie. Dobra. Dobra. Kopiemy. Biali już nie mają łóżka? Naprawdę? Czekaj. A, biały został tylko jeden. Dobra, zrobię sobie final killa, jak ten biały gdzieś tu będzie. Kupię se szybko ten. Ym, ten se kupię. Co by tu kupić? T N T. <gasps> Co? A, ktoś mnie zabił. No jak fajnie. Po prostu najlepiej na świecie, ale dobra. Biorę se ten żelazo. Kupuję wełnę, jeszcze jedno żelazo, to wełny mi wystarczy. Dobra. Do skrzynki szybko odłożę. A tam byle jak. <gasps> O ty! O ty niebieski. No nie. Ale dobra, lecę na kolejną arenę. Ale dobra, normalnie Bedwars bez przepaści. Najlepiej na świecie. Dawaj te złoto. Znaczy żelazo. Ale... No nie, opuścił arenę. Dobra, jestem solo, ja jestem solo teraz. Wiem, cześć, stać mi na T N T. Tak, stać. Dobra, atakuję pierwszy team. Okej. Tutaj się skradam do czerwonych. Czer... <laughs> Czer... Ale... Nie, za co? Proszę, nie. No.
Nie. Dobra. Szybko. Mam nadzieję, że nie widać mojego niku. Nie, ale za co? Dobra, czekaj. Y. Nikt mi jeszcze tutaj nie rozkopał. Dobra. Będą mieli czerwoni za swoje. Jednak nie. Kompas chyba idą kupić. Ja idę na Emsy się przygotować. Pod jak zbroję, tylko na razie tutaj muszę na shifcie se latać. Po co ja kupiłem w ogóle T N T, jak ludzie tutaj mają szkło? W ogóle to są Bedwars na Hypixelu, więc dlatego <laughs> mam arenę bez przepaści. A taką sobie wybrałem. Fajnie jest. Arena bez przepaści. <gasps> Tam był jakiś piorun. O, ja nie mogę. Nabiję se... No, sprint mi nie działa. Działa mi sprint. Szybko. Dobra. Proszę, już mnie ściga. Chyba nie. Dobra, ja idę na Emsy szybko. Dobra. A te T N T to mi jest w ogóle niepotrzebne. Więc je tutaj wysadzę. A, dobra. Tutaj nikogo nie było. Dobra, po prostu tak grzecznie zbieram Emsy. Nic nie chcę nikomu zrobić. Gdzie ja tracę te... O! No jak zwykle ktoś musiał mnie zaskoczyć od tyłu. No brawo po prostu. No, Jeszcze mi ścięło, no. Ale dobra. Bo to, ym, bo żeby umieć Bedwars, potrzeba umieć P V P, a ja tego P V P nie umiem, więc jestem słaby w Bedwarsy. A, y, aha, Creeper. Fajnie bardzo, mnie to bardzo cieszy. Dawaj. Dawaj hajs.
No, dobra, mam już wystarczająco. Item shop. E, to osę kupuję. To złoto odkładam do skrzynki. Tutaj, o, mam kompas. A, dobra, to mogę... O, myślałem, że ktoś... To jest ktoś inny. O, ja nie mogę, dobra. Ja latam tylko z moim typem, bo się boję, bo to mam nadzieję, że on umie P V P. A, idziemy do kogoś bazy. No to mnie to bardzo cieszy. No to chodź, chodź, budujemy się. Ho, budujemy się. Oho. O, ja nie mogę. Dobra, rozdoklepany. Szybko. O, ja nie mogę, dobra. Proszę, regeneruj mi się H P. O, ja nie mogę. Dobra. Jeszcze ci mi się nie udało. <laughs> Jeszcze prosto w ogień wpadłem, nie. A, palę się, jak fajnie. <laughs> Au, ten ogień mi zabiera H P, ratunku, woda. Woda, woda, woda. <laughs> A, dobra, y, szybko ten jakiś miecz. Albo nie, ironowy. Dobra, żółci mają przechlapane. Idę po diaksy na diaksy, znaczy po diaksy, po emsy. Ale diaksy też by się przydały, tylko nie teraz. Ale dobra. Mam nadzieję, że... O nie, niebiescy już byli na diaksach. Ci jasno niebiescy. I oni jeszcze żyją. Znaczy, na diaksach, na emsach, nie diaksach. Ale dobra. Proszę, te już się jakieś zrobiły tak. Czyli pewnie ci, yy, ci yy, ten niebiescy aqua mają już diaksety. To będzie z nimi problem. Taki malucieńki problem, coś mi się wydaje. Ale proszę, chociaż cztery emsy. Ja o dużo nie proszę. Niech nie idzie, dobra. Dobra, idę do bazy.
I dobra. Dobra. A, dobra, tutaj jest moja baza. Okej. Dobra, i pamiętajcie o subie z dzwonem, to jest najważniejsze oczywi-, oczywiście. Um, jeszcze łapce w górę, to jest jeszcze ważniejsze. Nie no, żart, sub z dzwonem jest najważniejszy. Um, no i, a, no i dobra, um, jeszcze odłożę se tutaj ten miecz, żeby był na zapas. O, jeszcze refy se kupię, refile, refile. Refil. Szybko ten. Kupię se potkę na niewidzialność. I wbiję się. O nie, oni żółci mają sandstone'a, więc trochę przypał, ale nie do końca całego, więc jeszcze kupię se ten. Ym, Kailow. O, ja nie mogę. Jak mało H P, szybko zjem refila. Dobra, tam są żółci. Potki jeszcze nie piję tak po prostu. Albo jednak piję. Dobra. Szybko se pójdę tutaj. O ile jeszcze? Czekaj, niewidzialność szesnaście sekund. Please. sześć sekund. Dlaczego ta potka jest taka krótka? Dobra, już jestem widzialny. Marnowałem tylko emsy. Mogłem kupić dwie takie poty. Dobra. Proszę, proszę. Jest. Ale oni są enchantowani, nie mam z nimi szans. Ale dobra. O nie, proszę, bo będę się palił przez pół areny. <laughs> Szybko kupuję sobie wełnę. Ten. Oni mogą być na mnie... O nie, nie to. Oni mogą być na mnie troszkę, tak, ale tak troszkę. Źli. Y, kto zabrał miecz? Jak to się stało?
Dobra, nieważne. Ale dobra, będę teraz pilnował łóżka. Ym, pójdę sobie po diaksy, tylko gdzie jest teraz mój typ? Żeby się zenchantować oczywiście. Idę po te diaksy. Dobra, cztery diaksy może być. Może se sharpnessa zrobię. Ale dobra, lecę tutaj. No, prawie spadłem. Ale dobra, yy, ten. Kupię se... O nie, to, to, to nie są upgrade'y. Kupię se tęcz. Za cztery diamenty upgrade. Kupię trochę więcej wełny. Dobra, ym, pozbieram na żelazny set. Choć mogłem w sumie kupić piecyk. Ale dobra. Tak, a za M C da się kupić piecyk? Nie, nie da się pewnie. A to szkoda. Yy, dobra, odkładam to tu. Lecimy se tutaj na ten. Na diaksy kolejne. Ja tylko idę na diaksy, żeby se ulepszyć piecyk. Nikt, nic nie chcę nikomu zrobić. Yy, dobrze. Dobrze, se idę tutaj. O nie. Dobrze. Ulepszę sobie piecyk. Yy. Dobrze. Odkładam to, to. Czekaj, może sobie małego firebola kupię. Fire... Nie, niechcący T N T zakupiłem. Ale dobra. Te, te T N T to mogę sobie tutaj... Y, o, położyć, czekaj. Halo, nie da się nigdzie tutaj położyć? O. Pa, pa. No, no i pięknie. Dobra, ale mam upgrade pieca, więc pozbieram na złotą zbrojkę. Znaczy żelazną zbrojkę. Ym, dobrze.
Jeszcze stać mi na żelazny miecz, więc se zakupię. Dobrze. W tym czasie odłożę to. O nie. Y, jeszcze wezmę tak troszkę wełny. I dobra. Chyba możemy lecieć. Jak tam się klepią. Tam jest rozklepuwa normalnie. Zbie- kradnie mi emsy. Znaczy emsy. Jestem głupi czy co? Dobra. Kradnie mi te diaksy typ. Chodź tu. Ma sześć H P. No nie, mówiłem, że jestem... No nie będę się jeszcze palił przez pół areny. Mówiłem, że jestem słaby w P V P. Kupuję sobie szybko to. Może czekaj, jeszcze pójdę na emsy szybko. Czekaj. Jeszcze kupię sobie ten mieczyk żelazny. Bez tego się nie obejdzie, bez mieczyka żelaznego. Ale dobra. Pójdę sobie szybko na emsy, takie malutkie. Takie, które nic nikomu nie powinny zaszkodzić. Może szybko po diaksy, żeby ulepszyć se zbrojkę. Nie, nie będzie mnie i tak stać na ulepszenie. No. Dlaczego ci przeciwnicy cały czas... On ma jeszcze diakseta! No nie. Niech tutaj przyjdzie, niech się pokaże. Jak jest taki niby dobry. Hot łakła. A, Aqua się mnie boi. No to bardzo mnie to cieszy. A, jeden diament, bo mi Aqua ukradł. Aha. Dobra, czekaj, pójdę na emsy bez wełny. Ale dobra. U, dwa emsiki. Jeszcze może z dwa by się przydały. Dobra, jeszcze dwa. Tak jeszcze tu się ci ten krem dwa.
No. Ja wiedziałem, że to tak się skończy, za co? Ja ci nic nie zrobiłem. Ja ci nic, ja mu nic nie zrobiłem. Co ja mu takiego zrobiłem? Czy ktoś mi może powiedzieć, co ja mu zrobiłem? Ym, plotki jakieś? Speed, y, boost, no takie ity. Nie. Ale co by tu kupić za te złoto? A, żelazny miecz to też się przyda. Bardzo jak nie wiem. O! To bolało jak nie wiem. Mogłem zakupić refa, ale... Dobra, lecę na M S bez refila, no jeszcze... Ja nie mogę. Proszę, nie rób mi tego niebieski. Albo ja ci to zrobię. Widać, że on bardzo dużo czasu spędza na emsy. W ogóle gdzie jest mój typ? Szybko pójdę se. Prawie spadłem. Ten aqua mi zabiera wszystkie emsy normalnie. Dobra, idę do mojej bazy. Jeszcze po drodze se zbiorę te emsy. Tylko aqua mi został, a pink mi został do final killa. Dobra, lecę do mojej bazy. Szybko tutaj te piękne schodki zbuduję, takie malutkie. O! Jak? Jakim cudem? Oż ten aqua. Jeszcze tego pożałuję. Czekaj. Oż ty. No nie, jeszcze tego pożałuję. Mam trzy gwiazdki, więc widać, że jestem słaby w Bedwarsy. Ale dobra. To jeszcze zabuduję, żeby mi tak nie za... O nie, trochę za ciemno. O nie, tutaj te, teraz trochę za jasno. Halo, co ja niszczę? Może to? Może to? O, dobra. I teraz to i to. Dobra. Okej, chyba już się wyniósł z mojej bazy. Klik open. Trap shop. Tra, tra, co to jest? Trask Team Aqua. Go.
A. Dobra. Y, chyba już se mogę wyjść. Mam taką nadzieję. Ale co za typ. Rozwalił mi normalnie łóżko. Tak się nie robi. O nie. Jednego emsa mi tylko brakuje. Spokojnie. Już się robi. Ale co za typ. O nie, jakieś diaksy malutkie by się przydały, żeby se ulepszyć prota. Dlaczego nigdy nie kupuję tych głupich refili? Co jest ze mną, ale dobra. No jeden diament. Szybko może pójdę do tych ym, ciemno-niebieskich. Łóżko to ja już sobie mogę zostawić w spokoju, bo i tak już zostało rozwalone. Dobra. Nie wiem, czy jest ta baza niebieskich. Tam, tam są diaksy niebieskich. Aha. I nie, szybko, jeszcze jeden diament, proszę. Dobra, no to pójdę tam o. Y, może tam są jakieś diaksy? Nie, ale tam są, dobra. U różowych se zrobię upgrade'a zbroi. Mam nadzieję, że Aqua mnie nie zauważy. Ale dobra. I Aqua będzie rozwalony. Aqua nie ma ze mną najmniejszych szans. Nie, to jest baza szarych. Aha, dobra. Ten, nie, tam były upgrade'y. Dobra, yy, mam cztery diamenty. Aha, dobra. Mam upgrade'a zbroi i chyba mogę iść na tego niebieskiego. Jeszcze sikierkę by się przydało kupić. No. Nie, nie to. Tylko to. Ym, gdzie jest sikierka tu? Ym, dwa diaksy. Czekaj, dwa diaksy przydadzą się. Do ulepszenia generatora. Może. Yy, czekaj. Dobra, to jest hel. Hop, hop. Nie. Chyba to jest leczenie, nie generator. Dobra, leczenie już chyba będzie lepsze. Dobra.
Dobra, mogłem sobie jakiegoś refila kupić, znowu zapomniałem. Robimy chyba atak na tego, ym, niebies, na tego aqua. Emsów nawet ja nie... O, chotu, chotu. O ja! No nie, też maseta, zapomniałem! Ten głupi golem jego! Je, czekajcie. O nie, jeszcze on ma vipa. Jestem słaby w Bedwars. Nic. O nie, nawet już cofnęło do lobby. Jakie lagi. Dobra, ale to jest koniec tego ym, pięknego odcinka.